Cześć, ja jestem Olek i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam moją kompletną kolekcję FIFA 365 2019. Mam też komplet limitek, ale on będzie na kolejnym odcinku. Dzisiaj prezentacja wersji podstawowej i nordyckiej. Na początku są karty Rare. Invincible, na której znajduje się Kevin De Bruyne, Sergio Ramos, Atletico Madryt i Cristiano Ronaldo. Dwie karty Legend, Rivaldo i Roberto Carlos. I 6 top masterów. De Bruyne, Griezmann, Messi, Ramos, Modric i Ronaldo. Dalej są drużyny. I jest tutaj logo, 5 kart fans i 12 bazówek. Będę wam czytał tylko, jakie tutaj są zespoły, bo gdybym wam czytał wszystko, to odcinek by trwał po prostu za długo. Manchester City, Atletico Madryt, FC Barcelona, Real Madryt, Paris Saint-Germain, Bayern Monachium, Borussia Dortmund, Schalke, Inter, Juventus, Napoli, PSV, Porto, Spartak Moskwa, Boca Juniors, Gremio. Teraz się zaczynają karty specjalne. I to jest 9 goalstoperów. Ederson, Oblak, Ter Stegen, Navas, Buffon, Bürki, Handanović, Szczęsny, Casillas. Dalej są karty Defensive Rock. Otamendi, Jimenez, Umtiti, Varane, Marquinhos, Hummels, Akanji, Skriniar i Schwarz. Dalej są karty Key Player. Sané, Saul, Rakitic, Isco, Di Maria, Rodriguez, Pulisic, Costa i Callejon. Dalej są karty Game Changer. Aguero, Suarez, Cavani, Lewandowski, Burgstaller, Icardi, Dybala, Lozano i Promes. Dalej są jedne z ładniejszych kart z ich kolekcji, jak nie najładniejsze. Czyli tutaj są karty Defensive Wall, Midfield Engine i Attacking Trio.
I na kartach Defensive Wall jest Godin, Oblak i Gimenez. Na kolejnej karcie z FC Barcelony jest Piqué, Ter Stegen i Jordi Alba. Z Juventusu jest Carvajal, Ramos i Navas. Teraz karty Midfield Engine. Manchester City. Bernardo Silva, David Silva i Gündogan. Bayern Monachium. Thiago, Martinez i Rodriguez. Z Juventusu jest Pjanic, Matuidi i Khedira. Teraz karty Attacking Trio. Suarez, Coutinho i Messi. Z Realu Madryt jest Asensio, Benzema i Bale. Z Paris Saint-Germain Cavani, Neymar i Mbappé. Dalej są karty Club and Country. Manchester City jest Walker i Sterling. Atletico Madryt Diego Costa i Koke. Dalej jest FC Barcelona Umtiti i Dembele. Paris Saint-Germain Thiago Silva i Dani Alves. Bayern Monachium Kimmich i Miller. Inter Perisic i Brozovic. Juventus Chiellini i Barzagli. Napoli Zieliński i Milik. Porto Herrera i Corona. Dalej są karty Gold. Na początku idą bramkarze, później obrońcy, pomocnicy i napastnicy. Z bramkarzy jest Courtois, Subasic, Pickford i Lloris. Tutaj te karty Gold wszystkie to są reprezentacje. Dalej obrońcy. Toby Alderweireld, Minier, Vertonghen i to jeszcze jest Kompany z Belgii. Dalej Lovren, Stranic, Vida, Vralko. Z Anglii jest Maguire, Stones, Trippier i Walker. Z Francji jest Hernandez, Pavard, Umtiti i Varane. Dalej jest Belgia. Kolejny raz Chadli, De Bruyne, Hazard, Witsel i Fellaini. Chorwacja Brozović, Modric, Rakitic, Rebic. Anglia Dele Alli, Henderson, Lingard i Young. Francja N'Golo Kante, Matuidi, Pogba i Sterling. Chorwacja Perisic, Belgia Lukaku, Chorwacja Mandzukic, Anglia Harry Kane, Francja Giroud, Griezmann i Mbappé. I na końcu karta, która przedstawia Francuzów jako mistrzów świata. Dalej mam dodatek niemiecki. Jest tutaj Sane, Gündogan, Ter Stegen, Kroos, Draxler, Trapp, Neuer, Süle, Hummels, Kimmich, Müller, Weigl, Reus, Kehrer, Uth, Lahm, Beckenbauer, Klose. I to się kończy dodatek niemiecki, zaczyna się dodatek nordycki. I tutaj jest karta, na której jest Schmeichel i Eriksen. Na kolejnej karcie jest Kjaer, później jest Sisto i Delaney. Dalej jest 6 kart ze Szwecji. Lindelöf i Forsberg, Granqvist, Toivonen i Berg, Olsen i Augustinsson, Ekdal i Lustig i Larsson i Gleason. Dalej są jeszcze dwa zespoły nordyckie. I tutaj brakuje mi jeszcze tylko karty 427 z wersji nordyckiej. Tak to jest już całkowity komplet. To jest Rosenborg i AIK. Więc słuchajcie, jest komplet. Możecie napisać w komentarzach, co o tym myślicie. Czy też już macie komplet. Więc słuchajcie, na dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Do zobaczenia. Cześć.